Z Ewangelii według świętego Mateusza. Otwórz pyszczek pierwszej złowionej rybie, a znajdziesz statera. Archeolodzy biblijni mówią, że wydarzenie ma charakter bardzo prawdopodobny. Wcale nie musiało być cudem. W Jeziorze Galilejskim mieszkają szczególnego rodzaju ryby, które lubią połykać błyskotki. Jeżeli komuś wypadnie moneta, bardzo prawdopodobne, że ryba tą monetę spróbuje połknąć. Więc z jednej strony wydarzenie najnaturalniejsze, z drugiej strony pewnego rodzaju cud, bo Jezus nie mógł wiedzieć, że Piotr złowi właśnie taką rybę. A całość pokazuje, że tak naprawdę w życiu chodzi o to, by Bogu heroicznie zaufać. I wierzcie mi, wiem, jakie to trudne zaufać w sytuacji przełomowej, w sytuacji zagrożenia, w sytuacji, w której pojawia się wielki lęk, niepokój, poczucie winy. Jak trudno zaufać Bogu, że to On mnie ochrania, że to On bardziej niż ja troszczy się o mnie. I jednocześnie wierzę głęboko, że czytanie Słowa Bożego i jednoczenie się z Chrystusem daje człowiekowi taką siłę, by ufać Bogu heroicznie w sytuacjach nie do rozwiązania. Do zobaczenia jutro.